Lecimy z rangą Deck Scoia'tael na harmonię. Próbujemy coś ugrać.
Trzymaj głowę wysoko.
Mamy oczywiście manewr okrążający jak zwykle. Czy ja potrzebuję tych dwóch krasnoludzkich wozów bojowych? Chyba nie. Chociaż wiadomo, że oni lepiej działają w bondzie. VV. Tu mamy dwie trutki, mamy krasnala. Nie mamy nic z harmonią w zasadzie poza tej driady jedną. No ale dobra, zagrajmy tak. Pierwsza runda, możemy przegrać bez problemu. Ważne, żeby to jakoś z ilością kart jeszcze ładnie sobie powiązać. Więc zagrajmy wóz bojowy. Obrońca tarcza. No i co on tam wrzuci ciekawego? Jaskra. Dobra, myślę, że w pierwszej rundzie możemy mu pozwolić, niech sobie tam boostuje te jednostki, wszystko jedno.
Plotki podróżują szybciej od wiatru.
Zagrajmy panterą, krwawienie. A i zboostujmy sobie krasnala. No, Wyzygota jeszcze. Dobrze, że to w pierwszej rundzie wszystko zużywa.
Kolejna bitwa, kolejny przypis w kronikach.
Bardzo ładnie. To my jeszcze jeden krasnoludzki wóz bojowy. Dobra. Zagrajmy trapera.
Zagrałbym w gwinta.
O, jeszcze Priscilla też pójdzie. Zużył zdolność i wszystkie swoje najlepsze złote karty w sumie.
Jesteś pewien? Ja bym to zrobiła inaczej.
Nie wiem, co on chce potem w następnych rundach robić. Ciężka sprawa. Nie wiem, co on knuje. No ale dobra, weźmy na przykład teraz Jaran i przesuńmy go do drugiego rzędu.
Iorweth nas poprowadzi.
Wystarczy jeden strzał.
No dobra, ma 12 punktów przewagi. Spróbujemy go trochę postraszyć, Wysygotę.
Wystarczy jedna strzała.
No może teraz z czystym sumieniem spasować. No ale właśnie nie spasuje.
Zabijałem za pięć.
Nie, no to ja teraz już muszę spasować. No i okej. Dobrze, trochę kart mu wyciągnęliśmy. Mamy równą ilość kart, ale mamy po 4, czyli dry pass mu nic nie daje, bo i tak w ostatniej rundzie będziemy mieli po 10 kart. Jest, myślę, tak se. No, mogłoby być lepiej. Ale okej. Spróbujemy to jakoś wygrać. No, mamy Havekara na dry pass, to jest akurat niedobre. Piorun też się może przydać. To zostawmy tak jak jest. Zobaczymy, co przyjdzie w następnej rundzie. No, on jednak jedzie z koksem. A dwóch tridamów. Aha.
No dobra, no to w takim razie robimy... Musimy go przebić, żeby nie mieć straty karty. Więc muszę zagrać VW
Szumi, szumi woda, szumi, szumi las.
Wody Brokilonu. Mamy dychę. Mhm. To nie ma problemu. Havekar.
To jak? Robimy interesik?
Lyryjski kusznik.
Lyria!
Kusznika nie chcemy. Shani.
Jest wojna, to muszą być rany i krew.
Shani niestety mnie będzie wkurzać. No trudno. Zew lasu. Poproszę wielki dąb. Ładuneczki jeszcze.
O, pani Margarita opowiadała nam o tym.
B. No i Wisegert.
Pomścimy Kalantę!
Okej.
Zrobi się.
No i teraz pewnie spauzuję, ale nie, no nie mogę tego puścić. Muszę po prostu wziąć i wyciągnąć wodę Brokilonu jeszcze raz.
Smaku nie da się zapomnieć.
Vernon, no to może być problem.
Najważniejsza jest sprawa temerska. Za króla! Za Redanię! Za wolność!
No ma trochę ładunków, nie powiem.
Ciekawe, czy kiedykolwiek spłacę dług studencki.
Nie no, spoko, wystarczy raczej. A chociaż nie wiem, czy wystarczy. Tutaj są jeszcze dwa boosty, czyli tak jakbym miał 40 plus moje 6. Zależy, w kogo strzeli straceniec. Ale nie, no dobrze. Jest ok. Ale wyprztykaliśmy się z wszystkich najsilniejszych kart i teraz zobaczymy, co się będzie działo w ostatniej rundzie. Gnom i dwa krasnale. O! Nie, też nie bardzo. O, dobrze. Teraz lepiej. Percival.
Widział kto moją papugę?
Pawko.
No i znowu trzeba będzie łatać.
No, spoko nawet. I krasnal. 10 punktów przewagi. Plus 11, bo jak on skończy turę, to jeszcze... Nie. Spoko.
Patrzcie, jakby spadające gwiazdy.
Nie jest źle. Ja mu się już nie zboostuję. On już pasuje, jak ja już mam spasowane. No ale dobra, wystarczyło. Czyli mamy zwycięstwo.
Jest dobrze. No i teraz spróbujemy następny raz wygrać, żeby już mieć winning streaka. To by było całkiem dobrze.
Duma to wszystko, co nam pozostało.
Dobra, mamy potwory tym razem. Dobra, gnom na pierwszą rundę jest całkiem spoko. Wodę Brokilonu nie muszę mieć na ręce. Do Barnaby, czy mamy elfa? Driady też nie mamy tak naprawdę. Ciaran jest elfem, więc spoko. Driady nie mamy, krasnoludy mamy. VV. No, VV wolałbym nie używać, ale dobrze, że jest już na ręce. No nic, spróbujemy tak zagrać. Barnaba ma elfa i ma krasnoluda w razie czego, także nie jest źle. Percival.
Gówno i kapusta zawsze w parze idą.
Mhm. A co on ma? Wzmacnia jednostkę w ręce. Dobra.
Toż to okazja, król złoty.
To my tak. Nekery. No będzie miał w cholerę tych pokrzepień na pewno. Niech sobie wszystkie zużyje w pierwszej rundzie najlepiej. Dobra. Bardzo ładnie. No to... No nie chciałbym Havekara do drugiego rzędu przenosić. Nie chciałbym też zagrywać Ciaran w tej rundzie. Jest trochę lipnie.
No dobra, zagrajmy elfa i przenieśmy mu tego do drugiego rzędu.
Wyrżnąć ich co do nogi.
Ok, ok. Drugi taki typek. Dobra. Mamy 29. To my sobie Barnabę. Mamy Krasnala i elfa.
To chyba nie powinno dymić.
Ok. Czy zrobi 12 punktów jedną kartą? Jest teraz pytanie. Nie zrobił. Więc my teraz spasujemy. O, zużył zdolność. To też dobre.
Na głowie ma kraśny wianek, w ręku zielony badylek.
No to dobre. Teraz raczej poleci dry pass. Księżycowy pył. Nie wiem, czy to mi będzie potrzebne. Driada na pewno się przyda. Alzur. No. Nie poleciał dry pass jednak. To okej, to musimy tak robić, żeby go przebijać za każdym razem.
No, dalej!
Początek Krasnal.
Który pierwszy?
Czyżby szedł na całość? Dobra, zagrajmy w takim razie VV.
Szumi, szumi woda, szumi, szumi las.
Woda Brokilonu. Jaskier Poeta.
Dla ciebie zawsze.
Dobra. No to my teraz zagramy sobie, bo ja wiem. Walnij z Alzura w tego. Jaje. No dobra.
Ludziom nie można ufać.
Zblokujemy mu jaje. Przy okazji się harmonia odpaliła. No i co to teraz wyjdzie?
No i znowu trzeba będzie łatać.
Speed Tip, Kapko, Gale nie do tego rzędu, co trzeba. Mamy 20, 30 do 27, dobra. Czy ja mam jeszcze jedną brygadę Vrihedd w deku? Nie mam. No to on raczej będzie miał jeszcze... Raczej będzie miał jeszcze coś takiego jak Ozrela na koniec. Zagrajmy teraz, myślę... W sumie Driada Łowczyni to jest 3 punkty plus 2 damage, 5 punktów. To wystarcza, nie?
Odejdź, póki możesz.
Okej. I spasował. No to ja też. I Ozzrel wejdzie za 13 ewentualnie. Teraz tak, czy ja mam jeszcze jakąś kartę z trucizną w deku? Mam. Płaczącą wierzbę. No to całkiem spoko. No możemy tak grać jak jest. Jest. Tajemne echo.
Kim byłam? Nie pamiętam.
Zrobi się.
Teraz już pamiętałem, żeby zagrać później Milwę. Okej. Nie, no mamy bardzo dobre karty, on chyba nie jest w stanie tego przebić. Okej, krasnoludzki wóz bojowy.
Czyli mamy maszynę, krasnoluda i driady w tym momencie. Pochłoń ze swojej ręki i dobierz kartę. Dobre, dobieraj, dobieraj. No ładnie pochłonął. No to to jest najwyższy czas na driadę
Twój kolejny krok będzie ostatni.
z trucizną. A, pochłonie sobie, tak? No pochłonie. Ale to nie szkodzi. No to teraz tak, żeby się harmonia odpaliła, czyli mamy człowieka, mamy maszynę, driadę i krasnoluda, czyli potrzebowalibyśmy elfa jakiegoś z deku. Albo bestię możemy jeszcze wrzucić. No ale elf też dobry, dobra. Zagrajmy. Idę. I Ida na bliskim starciu ma oczyszczenie, na dalekim witalność. No to damy witalność
Po co mnie wezwałaś?
tej na przykład. Okej. No i spasował. My też spasujemy. I mamy drugą wygraną. Także idealnie to nawet było dość szybkie. Niecałe 25 minut na dwa pojedynki. No ale kończymy na dzisiaj. Zobaczmy, mamy hot tego winning streaka. Jeszcze jedna wygrana i przejdziemy na dziewiątą rangę. Dobra, dzięki bardzo za oglądanie. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!